A wy cały czas słuchacie radia RMF FM i audycji Wszystkie numery Agnieszki Chylińskiej. No ten program, można śmiało powiedzieć, jest zbudowany przez słuchaczy RMF-u, przez wasze listy, przez wasze maile, ale hit tego programu ciągle przed nami, czyli żenujące teksty facetów do kobiet w celu poderwania ich. A teraz muzycznie godzinę rozpocznie Joan Jett i I Love Rock and Roll. Ach, uwielbiam tą dziewczynę, jest tak piękna, tak zdolna. Ariana Grande, One Last Time w radiu RMF FM. Powiedzcie mi, jak zachowaliście się w swoim życiu, gdy los bardzo mocno i brutalnie was doświadczył jakimś wydarzeniem bardzo bolesnym, nagłym, kompletnie nieoczekiwanym. Co wam pomogło odnaleźć sens życia, znowu nabrać wiatru w żagle, jak to się mówi? Jak wyjść z potwornego mroku rozpaczy, poczucia straty też? Czy słuchają mnie ci, którzy przetrwali, wstali z kolan i dalej dźwigają ciężary, ale z głębokim poczuciem sensu, słuszności tego, co się dzieje? Tyle smutnych maili od was też. Prosicie o wsparcie, czasem tylko o dobre słowo, więc zwracam się teraz do tych, którzy po ciężkich doświadczeniach życiowych mogą powiedzieć innym, że po prostu warto żyć, pomimo trosk, smutków, ciosów. Piszcie proszę na adres agnieszka@rmf.fm. A te najbardziej wzmacniające maile przeczytam na antenie, żeby wszystkim było lepiej <laughs> na sercu. Posłuchajmy teraz Limp Bizkit, Behind Blue Eyes. Ależ to jest dobry numer. Dire Straits, Brothers in Arms w radiu RMF FM. Zagadnęłam was w temacie cierpliwości ostatnio, a tu się posypały maile i tak Łukasz napisał: jeżeli się czegoś bardzo chce, bardzo nam na tym czy na tym kimś zależy i marzy się o tym, to warto jest być cierpliwym, warto jest poczekać dzień, miesiąc, rok, a nawet czekać całe życie na tą jedną, jedyną chwilę, na ten jeden, jedyny moment, w którym poczujemy się, jakbyśmy wygrali szóstkę w totolotka. Nim ten czas jednak przyjdzie, należy pomagać szczęściu i robić wszystko, by jak najszybciej ziściło się to, na co tak bardzo czekamy. I jeszcze mail od Asi. Co do cierpliwości, to chciałam powiedzieć, że każdy ją ma, lecz nie każdy umie ją wykorzystać. Niepotrzebnie denerwujemy się niepotrzebnymi rzeczami, na przykład widząc męża, który ciągle popełnia te same błędy, wkładając pusty talerz do lodówki, zapominając, że nic na nim nie ma. Swoją drogą, czy wasi mężowie, wasze żony mają jakieś mega wkurzające nawyki, rytuały, które pomimo upływu lat doprowadzają was do szału? Z przyjemnością sobie o nich poczytam. A my wrócimy po krótkiej przerwie, bo przed nami Anastazja. Dlatego koniecznie zostańcie z radiem RMF.
Agnieszka Chylińska cały czas przy mikrofonie w radiu RMF FM. Pytałam o to, czy ktoś z was jest w związku ze swoją miłością z lat szkolnych. I szczerze mówiąc nie liczyłam na to, że tych maili będzie tak dużo, więc no nie mogę tego zignorować. No i proszę, proszę, proszę bardzo, Renata napisała. Jestem 36 lat po ślubie. Z mężem chodziłam od drugiej klasy podstawowej. Nadal się kochamy i bez siebie nie możemy żyć. Każdy rok cementuje naszą miłość. Adrian jest ze swoją żoną od 18 roku życia i daje taką oto receptę po 15 latach wspólnego życia. Jeżeli będziecie wierzyli, że pisane jest wam wspólne życie do końca waszych dni, to tak po prostu będzie. Sylwia napisała, że swojego męża poznała w podstawówce, mieli po 12 lat. Sylwia kończy swojego maila słowami: wspaniale jest przeżywać chwile, które nas dotykają, te dobre i trudne, z osobą, o której wiemy, że nas kocha. I cudowny mail od Kamili. Jestem z moim miśkiem od 16 lat. Mamy przecudną dwójkę córeczek i nadal widzę w moim mężu tego wariata, uwaga, który wyrwał mnie na zielonego trabanta i za duże spodnie sięgające kolan. Kocham go, wyrósł na wyrozumiałego, opiekuńczego tatę, nie gubiąc przy tym swojego młodzieńczego szaleństwa. No właśnie, sami widzicie, można, można. Justin Timberlake, My Love. Spoglądam na zegar, godzina 12, zatem pora na najświeższe wydanie faktów RMF FM i Marcin Grzebielucha. Tutaj radio RMF FM, a w nim cały czas trwa audycja. Wszystkie numery Agnieszki Chylińskiej w tej godzinie dowiecie się między innymi, co oznacza dla męskiej części słuchających radia RMF FM bycie sexy. To już za chwilę. A teraz Guns N' Roses i Knocking on Heaven's Door. Nelly Furtado w towarzyszeniu Timbalanda, który był kiedyś jej chłopakiem. Taka jest prawda, już nie są razem. W radiu RMF FM. Dobre słowo o innym artyście. W dzisiejszych czasach modne jest mówienie źle o drugim. To jest bardzo atrakcyjne. O tym się częściej mówi, o tym się częściej czyta, na to się klika, jak ktoś komuś przywali. Wiem zresztą coś o tym, bo sama wcześniej nieraz źle wyrażałam się o rodzimych artystach z rodzimej sceny. Po latach jednak zrozumiałam, że budzenie w ten sposób zainteresowania no absolutnie nie wyszło mi i nigdy nie wychodziło mi na dobre. Wielu wspaniałych i zdolnych ludzi bierze się za robienie muzyki dzisiaj w Polsce.
Widzę to na przykładzie choćby programu Mam Talent, gdzie odważnie wychodzą na scenę młode kapele i czegoś dla siebie chcą. Po prostu. Fantastyczni wokaliści, bardzo dobrzy muzycy, młodzi ludzie. Jednym słowem, z każdym rokiem przybywa w naszym kraju młodych, naprawdę genialnych ludzi, którzy chcą się zaprezentować i chcą skraść serce słuchaczom czy widzom. Ja nie kryję swojej ogromnej sympatii, jaką darzę zespół Igora Herbuta, który nazywa się Lemon. Dlatego teraz z wielką przyjemnością posłucham sobie razem z wami jednej z moich najukochańszych piosenek tego właśnie zespołu, czyli Scarlett. Uwielbiam ten numer Kygo, Stole the Show w radiu RMF FM. Ale daliście mi czadu, mnie głodnej, zamkniętej szczelnie w radiu, ze zdjęciami waszych wypieków domowych. Patrycja przesłała zdjęcia świeżo upieczonego przez siebie chleba. Marzena rozłożyła mnie na łopatki swoim tortem Pawłowa. Natalia rozwaliła system zdjęciem domowych donatów. A mnie się od razu przypomina miejsce w Sopocie, w moim rodzinnym mieście, sprzed 30 lat. Tak mniej więcej w połowie Monciaka, na wprost ulicy Bieruta, która z czasem zamieniła się w ulicę Hafnera. I pamiętam, jak można było kupić w tym przeuroczym okienku z napisem donaty angielskie najwspanialsze, okrągłe pączki z dziurką, jak miałam w zwyczaju mówić jako małolata. Potem szło się w dół i po lewej stronie stała budka z napisem lody Eskimo i można było kupić tak zwane kręcone lody. Wspaniały czas. A za wszystkie fantastyczne zdjęcia bardzo dziękuję. Dziękuję za tort bezowy od Pauliny, ale mocno imponują ciasta wykonane przez facetów. Dzięki dla Marka z Londynu za fotę takiego właśnie tortu. Serdeczne pozdrowienia ślę dla Marcina, który nie dość, że sam piecze ciasta z kruszonką, you know, i robi domowy makaron, to jeszcze oprócz tego buduje wraz ze szwagrem dom. Mocno trzymam kciuki, ale mi to imponuje. A wy cały czas słuchacie wszystkich numerów Agnieszki Chylińskiej w radiu RMF FM. Need You Now, Lady Antebellum w radiu RMF FM. Pytałam was, drodzy mężczyźni, o to, co dla was oznacza, że kobieta jest sexy. No muszę wam powiedzieć, że na te maile czekałam no chyba tak najbardziej. I proszę bardzo, proszę bardzo. Oczy, kręcone włosy i głos, pisze Krychu. Inteligentna, zaradna, szczupła, biust normalny, mile widziana, naturalnie ruda, wylicza słuchacz podpisany jako Gremlin.
Zdecydowanie inteligencja, pisze Oskar, a po inteligencji naturalność. Najlepiej bez mocnego makijażu. U mojej kobiety uwielbiam jej piękne, długie nogi i wspaniałe kołysanie biodrami podczas chodzenia, dodaje Marcin. Chris z kolei napisał: sposób, w jaki kobieta patrzy na mężczyznę. Są kobiety mniej atrakcyjne, a bardziej sexy. Wystarczy jedno jej spojrzenie i tętno już podskakuje. Reasumując, nie dostałam ani jednego maila w tym temacie, gdzie mężczyźni pisaliby o nienaturalnej wielkości ust czy biustów. Jednym zdaniem o podrasowanych operacjami plastycznymi częściach ciała u kobiet. Cenicie nas za naturalność, a gdy się po prostu starzejemy, to też potraficie odkryć w nas piękno. Jacy fantastyczni mężczyźni słuchają mojej audycji. No, no, no. Calvin Harris, Pray to God. Nie. Dochodzi godzina 13. Przenosimy się do studia Faktów RMF FM, a tam z najnowszymi informacjami czeka już Marcin Grzebielucha. A my cały czas jesteśmy w audycji Wszystkie numery Agnieszki Chylińskiej w radiu RMF FM. I już za chwileczkę, i już za momencik hit dzisiejszego programu, czyli żenujące teksty facetów do kobiet w celu poderwania ich. A teraz 2+1. Chodź, pomaluj mój świat. Ja już się śmieję. Wiz Khalifa, See You Again w radiu RMF FM. Słuchajcie, teraz, bo pora na hit <laughs> naszego dzisiejszego spotkania. Żenujące teksty chłopaka do dziewczyny w celu poderwania jej. W sensie to jest poezja po prostu. Wybrałam najlepsze teksty, ale jeśli po prostu po ich wysłuchaniu uznacie, że macie jeszcze lepsze, to dawajcie śmiało. Oczywiście te najbardziej soczyste ze względu na soczystość, no wiecie, no nie mogą być zacytowane. Ale posłuchajcie tego. Laska pisze. W tym roku, w Dniu Matki, pewien chłopak podszedł do mnie i zapytał, czy świętuję dzisiaj. A ja do niego, że nie, no, że jest Dzień Matki. A on: to mogę się postarać, żebyś w przyszłym roku świętowała. <laughs> Od Ewki. Do mojej przyjaciółki poszedł kiedyś na imprezie taki jeden Romeo i rzekł: chodź tańczyć, bo stoisz jak te widły w gnoju. <laughs> Od Aleksa. Koleś mówi do laski: sorki, masz latarkę? No a ta dziewczyna: nie, niestety, a co? Obo się zgubiłem w twoich oczach. Od Agi. Zawsze mi się podobałaś, ale miałaś strasznie owłosione ręce.
Od Sabiny. Kolega próbował poderwać dziewczynę, z którą siedział na schodach i mówi do niej tak. Wiesz, dlaczego teraz na dworze jest ciemno? Bo słońce siedzi przy mnie. I posłuchajcie teraz na koniec Grand Prix od Łukasza z Holandii. Słuchajcie, to jest masakra. Ona poszła do łazienki, on na nią czeka, układa myśli w głowie, ona wychodzi, a on do niej. <laughs> On do niej. Cześć, załatwiałaś się? Dzięki. <laughs> Po prostu dzięki. I proszę jeszcze Wilson Phillips, Hold On. Shut Up and Dance, Walk the Moon w radiu RMF FM. Jedna z najpiękniejszych tak zwanych wolnych piosenek Madonny już za chwilę zamierzam ją puścić. W moim odczuciu, w całej dotychczasowej karierze no nie powstała tak wspaniała piosenka. Pochodzi z płyty True Blue z 86, warto dodać z 1986 roku. Ale to 20 lat później Madonna wpadła na pomysł, by na swojej kolejnej światowej trasie koncertowej zaśpiewać Live to Tell, bo o tej piosence mówię, będąc przymocowana do lustrzanego krzyża i mając na głowie koronę cierniową. Jednocześnie na wielkich telebimach wyświetlała się liczba 12 milionów. Chodziło o 12 milionów dzieci, które umrą w najbliższych latach z powodu AIDS. Madonnie strasznie się wtedy dostało. Zresztą nie pierwszy raz. A ja głośno się zastanawiam, czy w dzisiejszych czasach, tak głośnych od informacji kolorowych i zawrotnych w tempie, tylko metodą kontrowersyjnego wstrząsu można zwrócić uwagę na sprawy ważne, pilne, niecierpiące zwłoki. A co wy o tym myślicie? Piszcie na adres agnieszka@rmf.fm, a my posłuchajmy tej fantastycznej piosenki Live to Tell i Madonna. Paula Abdul, Rush. Rush. Ta piosenka powstała w 1991 roku, więc ja od razu jestem w tym roku wspomnieniami. Chodzę do pierwszej klasy liceum, jestem zakochana w szkolnym Romeo, w którym kochały się wszystkie dziewczyny. Jestem po fantastycznych wakacjach we Francji, gdzie moi rodzice wysłali mnie po to, żebym szlifowała język francuski, a ja oczywiście zakochiwałam się co chwila w nowym chłopaku, wiecie, Francuzi i tak dalej, i tak dalej. I był tam taki piękny Francuz, ja miałam wtedy 15 lat, a on 18, nazywał się Laurent, Laurent i pytał się mnie, czy lubię INXS. A ja miałam wtedy w nosie INXS, bo liczył się tylko Michael Jackson i Madonna i dopiero gdy późną jesienią tego samego roku zmarł wybitny wokalista grupy Queen, Freddie Mercury, zaczęłam powoli otwierać się na rockową muzę i tak naprawdę od tego momentu zaczęła się, jak to mówią niektórzy fantastyczni dziennikarze, moja przygoda z muzyką. Wiele fantastycznej muzyki jeszcze przed nami w programie Wszystkie numery Agnieszki Chylińskiej, dlatego bądźcie po prostu z nami.
Po reklamie.
Na zegarach w całej Polsce godzina 14, pora na najświeższe wydanie faktów RMF FM, które przygotował i przedstawi Marcin Grzebielucha. To już ostatnia godzina audycji Wszystkie numery Agnieszki Chylińskiej w radiu RMF FM, ale nie martwcie się, bo dużo, myślę, życiowych tematów ciągle przed nami. A tę godzinę muzycznie rozpocznie Enigma Return to Innocence. Z zespołem Genesis i Jesus He Knows Me w radiu RMF FM. Wspomnienia, moi drodzy, wspomnienia. Tym razem jest rok 1995. Mam przed sobą pierwsze występy zespołu ONA. Dopiero poznaję inne kapele, inne zespoły. Trochę się wstydzę, kryguję, bo jestem debiutantką, a inni mają już za sobą parę ładnych lat grania, między innymi zespół Hej, Edyta Bartosiewicz, Kasia Kowalska. To był właśnie ten czas. W Ani Zalewskiej z zespołu Big Day kochali się chyba wszyscy. Pamiętam, że graliśmy gdzieś wspólne koncerty na Śląsku, a ja po prostu stałam wtedy i z nieukrywaną zazdrością i ukrywanym zachwytem patrzyłam na przepiękną wokalistkę, która miała tak nieprzeciętny głos i porywała tłumy ludzi, rozkochując w sobie wszystkich obecnych tam mężczyzn. A ja mogłam tylko wzdychać i marzyć wówczas o tym, że może kiedyś uda się i mnie. Posłuchajmy teraz. Przestrzeń Big Day. Uwielbiam to. Ha! Waiting All Night, Rudimental w radiu RMF FM. Ostatnio mam bardzo dużo pracy, muszę wam powiedzieć. Bardzo dużo pracy, nieprzespane noce, dużo podróży. Oczywiście nie narzekam, tylko mówię o tym, że czasem jest tak, że się wstaje tą lewą nogą i nic nie wychodzi. Chciałam się was spytać, czy macie takie dni, kiedy od rana praktycznie nic się nie układa i przez cały dzień trwa taki cholerny efekt domina, że wszystko się sypie, jedno po drugim, jedno złe wydarzenie wywołuje kolejne, pech goni kolejny pech. Jak przerwać tą złą passę? Jak nie dać się zdołować marudzącemu szefowi w robocie? Zignorować zachlapaną sukienkę, kiedy szło się na oficjalne spotkanie? I kolejny złośliwy komentarz nieznośnej koleżanki z pracy. Dajecie radę powiedzieć wieczorem: a dobra, spoko, jutro na pewno będę mieć lepszy dzień. Jesteście takimi niepoprawnymi optymistami pod koniec tak fatalnego dnia? Piszcie na adres agnieszka@rmf.fm, a wy cały czas słuchacie audycji Wszystkie numery Agnieszki Chylińskiej.
Reklama.
Słuchajcie, ćwiczyłam cały dzień. Tytuł piosenki i artystę. Uwaga, Bubbly Colbie Caillat. Woohoo! W radiu RMF FM. Słuchajcie, ja powolutku się z wami żegnam, bo jeszcze dziś wsiadam w auto, ponieważ czeka mnie koncert w Lublińcu. Muszę dojechać do Lublińca. Korzystając z okazji, dziękuję wszystkim za bardzo udany występ na warszawskich Bielanach, znaczy wasz występ jako publiczności, ponieważ ja mam nadzieję miałam udany występ przed wami. Była moc, życzcie mi szerokiej drogi, a ja z tego miejsca pozdrawiam wszystkich kierowców. Uważajcie na siebie, na swoich współpasażerów i na inne auta. Bezpiecznego dotarcia do celu życzę dzisiaj wszystkim. My słyszymy się w następną niedzielę od godziny 10 na falach radia RMF FM oczywiście. Trzymajcie się ciepło. Cześć!